Hej, pan wszystko wiedzący przybył. Ten twój ponury kumpel z Fokusa. Nie wiedziałem, co z nim zrobić, więc czeka w twoim pokoju.
Jasne. Dzięki. I co, Sylens? Wreszcie znalazłeś drzwi, które umiesz sam otworzyć?
Właściwie to cieszę się, że są. Nie musiałem się zadawać z twoimi kompanami. Ale dość o tym. Jesteś mi winna wyjaśnienia, na przykład co do bazy Zenitów.
Racja. Jestem winna. Włócznie w gardło za ponowną zdradę. W kompleksie Hadesa.
Chyba nie o takie rozliczenie ci chodziło.
Nie. Teraz potrzebuję pomocy. Dlatego dam ci ostatnią szansę, Sylens. Bo jeśli ponownie mnie zdradzisz, zabiję cię niezależnie od okoliczności. Rozumiesz?
Rozumiem. Choć oboje nie pożyjemy zbyt długo, jeśli nas nie wprowadzisz do bazy.
Aloy, jest twój drugi gość. Ona idzie do ciebie.
Dzięki. Dobrze. Tak naprawdę ja nie mogę nas wprowadzić do bazy. Ale ona tak.
Przebywasz w gorszym towarzystwie niż myślałem.
Nie lubisz niespodzianek, prawda? O, patrz. To musi być twój wynalazek.
Ta broń działa? Nie ulegnie samozniszczeniu?
Oczywiście, że nie. Usunąłem pewne usterki i znacznie ją usprawniłem. Zobaczysz.
Skąd ta pewność?
Może mały pokazik?
Dość. Słuchajcie. Siedzimy w tym razem. Rozumiecie? Pomówcie z Erendem. Przydzieli wam własne pokoje. W wolnej chwili was odwiedzę.
O nie, ty pierwszy.
Czas zebrać wszystkich w sterowni, żeby usłyszeć, co Tilda wie na temat bazy Zenitów. Wiesz co, nigdy nie graliśmy w napad maszyn.
O nie. <laughs> Kotalo ciągle mnie ogrywa i mam już tego serdecznie dosyć.
A kto mówił, że dobrze gram?
Znając życie, założę się, że grasz świetnie. Aloy! Widzę, że wróciłaś z ciekawymi ludźmi.
Mnie też ta sytuacja nie cieszy. Ale Tilda i Sylens są tu niezbędni. Regalla tak samo.
Tak. Lepiej trzymać wrogów blisko, co?
Tak. Wiem już więcej o synach Prometeusza. Posiadają własną bazę. Nazywają ją pierwszą kuźnią. Trzeba ją znaleźć.
Pierwsza kuźnia? Jasne, wiem, gdzie to jest.
Znalazłeś kogoś? Agenta synów Prometeusza?
Tak, gość udawał kopacza, ale mój fokus i tak go namierzył. Jak mnie ujrzał, zaczął wiać. Gdy go dogoniłem, próbował zniszczyć fokus. Ale tam wciąż były dane. Trochę miejsc i jakichś współrzędnych. Jedno z nich nazywało się Pierwsza Kuźnia. Do dzisiaj nie wiedziałem, co to jest.
Dobra robota.
E, znasz mnie. Spec od techniki.
Wyślij mi te współrzędne.
Chwila, czekaj, Aloy. Tym razem idę z tobą. Asera to ostatni żyjący członek bandy, która zabiła Ersę. Muszę patrzeć, jak umiera.
Pewnie. Wyślij namiary, dam znać, jak będę w pobliżu.
No dobra.
To ja.
Wiesz, gdzie...
Baza synów Prometeusza powinna gdzieś tu być. Dam znak. Hej, Erend. Jestem blisko bazy Asery. Dołączysz?
Już ruszam.
No, to gotowa zająć się paroma niemiłymi oseramami?
Najpierw trzeba tam jakoś wejść.
Nie wejdziemy niezauważeni.
Zobacz. Macie bardzo podobne zbroje.
Tak? O tak. Eee, ekipa, ciężka praca.
A ty kto?
Jam jest ten, co pojmał Norę, której szuka Asera, a kto inny?
Pierwszy raz cię widzimy.
Eee.
Nieźle poszło.
Musimy tak częściej.
<laughs> Chodź.
Aloy.
Widzę ich.
Jakie wieści? Pójdę się tam rozejrzeć. Ani kroku dalej!
No to do roboty. Do dna.
Strzelam!
Teraz zajmę się tym. Chcesz, żebym cię walnął jeszcze raz?
Przestań się ruszać! Skończmy to!
Chciałaś to zrobić? Ups, ktoś zgubił hełm.
Została sama. Nie żyje!
Nabiję twój łeb na pal! I ja...
Aloy!
No i wracam do walki. Tak jest!
Widzę wroga!
Hej, patrz na to! Idiota spotyka młota.
Gdzie ta walka? Synowie będą mieć...
Ale niech będzie. I nie będziemy się...
To wszystko, co wiem.
Chcesz ze mną walczyć? Twoja strata.
Wynoś się stamtąd! Będziesz cierpieć!
Teraz już nie jest taki mocny. Uwielbiam ten młot.
Nie walczcie z nią sami! Mam swój cel!
To wasz koniec.
Za mną.
Właśnie po to tu jestem.
Ha! Widzę, jak się chowają!
Jazda! Tego się nikt nie spodziewał. Jednego wroga mniej.
Kto następny? Pomóc ci, Aloy? Weź, kiedy będziesz. Wilże gardło. Aloy, użyj tego! Żałujecie już, że nie walczycie z kimś innym?
Potrzebuję tego.
Dołączysz do nas? Chcesz posmakować?
O tak!
To jeszcze można zdjąć. Mogę tak cały dzień. Hej, Aloy! Hej, Aloy! Ja. Dobrze, że mam zapasy długo. Czekam na ciebie. O, tego się nikt nie spodziewał. Imponujące, nawet jak na ciebie.
Krew szybciej w żyłach krąży, co?
Hej!
Zostanie tutaj. Zapłacisz za to samowę.
Boli, co?
Pokażę ci. Jeszcze teraz oberwę. Chciałaś to zrobić? Żyjesz? No dawaj! Aloy, chcesz pomocy?
Dobra, ból ustępuje.
Rude włosy ładnie.
Został tylko jeden.
Teraz cię mam!
Hej, co?
Idę po ciebie!
Żyj długo i pozabijaj swoich wrogów. Krew szybciej w żyłach krąży, co?
Znajdę cię! Ha! Mam cię!
I nie jest? Nic. Zabierz, jak będzie ci potrzebne. Zwilżę gardło. Przyjmij to jak mężczyzna. Albo kobieta. Przepraszam, Aloy. A masz, nie zgół. To już...
Musi tu być.
Chyba widziałem jakieś drzwi z tyłu.
Sprawdźmy je.
Co to było?
Brzmiało jak potykacz.
Ostrożnie, Aloy. Asera uwielbia swoje pułapki.
A ty wciąż lubisz brzmienie własnego głosu, Erend.
Asera.
Miałam nadzieję, że tutaj dotrzesz, Nora. Gdyby moi ludzie byli zasadził ściany, zrobiłabym haczek w nos.
Nie tak szybko. Zniszczyła most. Musimy się przedostać.
Jaka szkoda, że muszę cię zabić.
Aloy, tutaj jest przeciąg. Musi być jakaś inna droga.
Szkoda, że nie można się tam dostać.
Poczekaj chwilę.
Chyba się myliłam.
Czasem bywam użyteczny.
Uwaga na nogi!
Wszystko dobrze?
Będzie, jak złapiemy Aserę. Idziemy. Prowadzi nas w kolejną pułapkę. I co teraz mamy niby zrobić?
Nie mamy wyboru. Zajmę się tym. Mogę popchnąć to drzewo. Zrobimy most.
Wpadłem na to.
No weź. Potykacze. O, skóra pęka od mrozu.
Coś wam się nie śpieszyło.
Nie pozwolę ci dokończyć dzieła Derwala, Asero.
To już koniec.
Zabawne. Miałam właśnie powiedzieć to samo. Brać ich.
Ha! Czas na rozróbę. Mam ją zatrzymać, Aloy?
Nawet twoja śmierć jest bez sensu, Ren. Podobno jesteś wojowniczką. Myślisz, że mnie powstrzymasz? Walcz ze mną, Nora!
Dobić ją!
Potrzeba.
Nie jestem regalą! Nie poddam się! Jasne!
To pomoże. To złagodzi mój upadek. Trzymasz się?
Krwawe łowy, śmierć siostry, mała armia Asery. To się nigdy nie skończy. Jak ból po stracie. Oby to był naprawdę koniec.
Oby.
Dobrze poszło. Naprawdę. Bez ciebie by się nie udało.
Dobrze, że mogłem pomóc. Chociaż raz. To wracamy?
Idź przodem. Chcę się jeszcze rozejrzeć. Sprawdzić, czy Asera nie zostawiła nic więcej.
Dobra, to do zobaczyska. Niech to miech, napiłbym się. Aloy. Hej, liczyłem na to, że się zjawisz. Mam tu coś dla ciebie. Na pamiątkę naszej misji. Dobrze nam poszło.
Ta, racja.
Zakładam, że Sylens jak zwykle trzyma się z boku.
Miałem nadzieję, że da mi okazję wbicia jego żałosnego tyłka młotem w ziemię.
Nie rób tego.
Mówisz, że nie chciałabyś przyłożyć mu choć raz w tę gładką buźkę, tylko tak solidnie? Po wszystkim, co zrobił?
Jasne. Później. Teraz mamy pilniejsze sprawy. Czy powinnam o czymś wiedzieć?
Zo poprosiła mnie, żebym pomógł w sprowadzaniu roślin. Zdaje się, że nie do jedzenia. Moim zdaniem tutaj jest dobrze. Metal może być surowy, ale jest wytrzymały. Co w tym złego? Po co komu kępy zielska?
Muszę się zbierać.
Będę tutaj.